Jak widzicie, właśnie teraz jesteśmy na zakończeniu roku z całą moją klasą. Kończymy ósmą klasę, więc musimy nareszcie odebrać świadectwo i wychodzimy z tej budy, ale się mega cieszymy. Zapraszam Pole. A ja tam mogę chodzić codziennie do szkoły. Pani zaprasza Pole. O Boże, się, jestem tak się jara. Mam nadzieję, że będzie to świadectwo z paskiem. Pani tutaj powoli zaprasza. Gdzie tutaj odbierają swoje świadectwa. Jaką mam ocenę? No bez kitu ona to to mówi po prostu. Nie dostała żadnego świadectwa. Co ona napisała? Ja tam nie widzę. Co ta pani tam napisała? Chyba dobrą. Pola ma chyba bardzo dobrą ocenę. Jestem ciekawa bardzo swojej. Wszyscy są tutaj, widzę, podekscytowani, zadowoleni, tak jak i ja. I mam nadzieję, że będzie wszystko pozytywne i wreszcie dostanę dobry stopień, a nie jakąś jedynkę pałę. Ogólnie to, co mi wychodzi na koniec roku, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jak wyszedł nam test z ósmoklasisty, to jeszcze zale- zależy. Dobrze, dziękuję. Chyba i dobrze poszedł test, więc dobra. Błagam, nie z paskiem. Proszę Nela. Dobra, Nela teraz podchodzi. Jestem ciekawa, co ona dostanie. Pewnie bardzo dobrą ocenę, jak każdy. Pani, Mietek tam siada. Co? Dziękuję, proszę pani. Proszę, Nata. Nata teraz idzie. Ojej, coś czuję, że będzie grubo, bo Nata to jest różna. Chociaż, no nie wiem. Ja bym sobie teraz poszła do toalety, mega się mega denerwuję, a zapytam się panią. Proszę pani, mogę iść do toalety? Proszę. Dobrze. Dobra, lecę do tej toalety, zwiewam stąd i tutaj jest jakaś... Dobra. Musimy ich jakoś tu podglądnąć. Jestem ciekawa. Dobra. Jak wróci Jula? Jak wrócę ja, to bym mogła iść do toalety. Laura. Dobra. Szybko, telefon. Wyciągamy. Idziemy do, na dół. Do góry znaczy. Yy... Dobra, musimy to jakoś skończyć. Dobra, wyciągniemy telefon.
Dobra, piszemy mamie, że tutaj właśnie wszyscy mają dobre, dobre zachowania i w ogóle oceny i jakie świadectwa mają dobre. Ja sobie tego nie wyobrażam i myślałam, że połowa klasy ma jedynki z tego, co wszystko mówili. To jest po prostu niemożliwe. Dobra, muszę wracać do klasy, bo będę miała ochrzan od pani i jeszcze się doczepi mi czegoś i nie daj Boże, nie daj Boże mi jeszcze zmienią ocenę na koniec roku. Nie chciałabym tego. Ja mam moją najniższą średnią w życiu, chyba pięć przecinek pięć. Jula. Proszę pani, mogę iść do toalety? Julka wróciła. Jula, tak? Ja. Ja, ja, ja. Dobra, jaką dostałam średnią? Mam nadzieję, że bardzo dobrą. Dobra. Chyba dobrą ocenę dostałam. Mam nadzieję, że to będzie dobra ocena. Ło! Dostałam piątkę. pięć przecinek siedem. Mam pięć przecinek siedem, ale mega się cieszę. Świadectwo idzie teraz Limonka i jestem ciekawa właśnie, co dostanie y, moja przyjaciółka Cytrynka, bo ogólnie to y, nie wiem, co ona dostała, nawet się mi nie pochwaliła, więc jestem bardzo ciekawa, jaki ona tą ocenę dostanie, czy to jest na pewno pozytywna, no bo ona wiadomo, że się dużo uczy, więc i pewnie ode mnie. Zobaczymy, co nasza przyjaciółka dostanie, Cytrynka. Jestem bardzo ciekawa, podekscytowana nią. Poszło ci tak jak miłość twojej matki, iks de. Dziękuję. Podziękowała, to musiała dostać dobrą ocenę. Chyba yy, Hania. Nie jestem przekonana. Amelia teraz idzie. I Amelia, jestem ciekawa, co dostanie. Ja myślę, że takie pięć zero dobre na pewno będzie. Co ta... Co się tu stało właśnie? Widzieliście tego typa? Co on sobie zrobił? On też dołącza do nas? Cytryny świadectwo jest tak kwaśne, że aż nieznośne iks de. A co ty się śmiejesz z cytryny? Świadectwo. Po pierwsze, co tu robi ten namiot? Ja nie wiem, ta szkoła jest jakaś dziwna. Zobaczymy. Pani dawała cytrynie już świadectwo? Właśnie nie wiem, czy dawała, czy nie dawała. Ale dobra, zostawcie cytrynkę w spokoju. Cytrynka, gdzieś ty jesteś? Cytryna, gdzieś ty polazła? Dobra, nie ma już tego namiotu. Ktoś sobie zabrał, więc najwyraźniej um, gdzieś sobie poszło. Ej, gdzie jest cytryna? Tak właśnie patrzę, rozglądam się, a cytryny nie ma.
Nie ma cytrynki. Właśnie pani się też zdenerwowała. Ja też się zdenerwowałam, gdzie jest cytrynka. Czekajcie, gdzie ona jest? O nie! Słuchajcie, to jest podejrzane. Gdzie może być cytrynka? Ja na tym was zostawiam. Pa, pa!